Czy człowiek od początku był wolny? Czy raczej od pierwszego tchnienia stał się duchowym niewolnikiem? Czy wolna wola, o której tyle słyszymy, w ogóle istnieje, jeśli Biblia sugeruje coś zupełnie innego? W dzisiejszym odcinku zajrzymy głębiej w fundamenty stworzenia, by zrozumieć jedną z najbardziej kontrowersyjnych prawd biblijnych, że naturalny człowiek nie jest autonomiczny, lecz podlega duchowi szatana. W 10. odcinku naszej serii wymieniliśmy 10 zasad hermeneutyki biblijnej. Dziś przechodzimy do omówienia zasady czwartej. Zasady, która zmienia sposób patrzenia na człowieka, na stworzenie, a nawet na pojęcie grzechu. Przyjrzymy się temu, czy człowiek naprawdę został stworzony jako doskonały i duchowo wolny, czy może od początku jego natura była zdefiniowana przez ograniczenie, podatność i zależność od dwóch przeciwnych porządków duchowych. Rozdział pierwszy. Niedoskonały świat, niedoskonały człowiek. W powszechnym myśleniu religijnym pierwszy człowiek uchodzi za byt idealny, a świat za harmonijne arcydzieło, ale biblijny opis pokazuje coś zupełnie innego. Już w pierwszych wersetach widzimy napięcie między ciemnością a światłością i to ciemność pojawia się jako pierwsza. Ten kontrast bywa odczytywany jako zapowiedź pojawienia się sił przeciwnych Bogu, jeszcze zanim w pełni objawi się Syn i Duch. Rozdział drugi. Kim był Adam? Imię Adam dosłownie znaczy ludzkość. Biblia przedstawia go jako duszę żyjącą, istotę ziemską, będącą typologicznym przeciwieństwem ostatniego Adama, czyli Chrystusa, ducha ożywiającego. Jeśli Chrystus jest duchem życia, to jego przeciwieństwem staje się duch antychrysta, duch szatana. W tym ujęciu naturalny człowiek jest całkowicie pozbawiony Ducha Świętego i dopiero Bóg z własnej woli obdarza nim wybranych, przenosząc ich ze świata ciemności do światłości. Rozdział trzeci. Jedność ciała i duszy, symboliczna zależność. Kobieta dana Adamowi jest nie tylko partnerką, ale też symbolicznym obrazem ludzkiej natury, jedności ciała i duszy, jednego ciała. W wymiarze duchowym ta jedność wskazuje na zakorzenienie człowieka w tym, co ziemskie, a ziemskość utożsamiana jest z porządkiem szatana. Apostołowie przeciwstawiają temu duchową jedność człowieka wierzącego z Bogiem, która dokonuje się poprzez Ducha Świętego. Dlatego Paweł nazywa siebie niewolnikiem Boga, podkreślając, że każdy człowiek, świadomie lub nie, służy jednemu z dwóch duchów. Rozdział czwarty. Upadek, nie wybór, lecz podatność. Historia upadku obnaża inną prawdę. Człowiek od początku jest podatny na wpływ ducha szatana. Zakaz z drzewa poznania dobra i zła oraz działanie węża pokazują, że wolna wola człowieka ma charakter ograniczony. Człowiek mógł wybrać owoc z drzewa życia, ale tego nie czyni. Dlaczego?
bo jego natura działa w ramach prawa grzechu i śmierci. Rozdział 5. Prawo i wolna wola, narzędzia złudzenia. Prawo poznania dobra i zła w rękach człowieka bez działania Ducha Bożego staje się narzędziem samozbawczego myślenia. Człowiek zaczyna oceniać Boga z perspektywy ludzkiego rozumu, co prowadzi do wypaczenia jego obrazu. Taka perspektywa opiera się na własnych uczynkach, ludzkiej ocenie i wolnej woli, elementach przypisywanych porządkowi duchowemu szatana. W ten sposób człowiek wykonuje wolę sprzeczną z wolą Boga. To właśnie Biblia nazywa grzechem, a grzech staje się widocznym dowodem działania ducha szatana w duszy człowieka. Odpowiedział im Jezus: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, każdy, kto popełnia grzech, jest niewolnikiem grzechu. Jan, rozdział 8, werset 34. Na dowód tego, że jesteście synami, Bóg wysłał do serc naszych ducha Syna swego, który woła: Abba, Ojcze. A zatem nie jesteś już niewolnikiem, lecz synem. Jeżeli zaś synem, to i dziedzicem z woli Bożej. Galatów, rozdział 4, wersety od 6 do 7. Z tej perspektywy człowiek nie jest autonomicznym bytem, wybierającym między dobrem a złem, lecz uczestnikiem duchowej rzeczywistości, w której albo działa Duch Boży, albo duch szatana. Prawdziwa wolność nie wynika z natury człowieka, lecz z działania Ducha Świętego. Jeśli ten odcinek skłonił cię do myślenia, koniecznie zostaw komentarz i podziel się swoją perspektywą. Zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych części naszej serii. A jeśli chcesz wesprzeć rozwój tego projektu, kliknij lubię to i udostępnij ten film znajomym. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.